Cześć kochani, witam Was serdecznie w bardzo fajnym filmiku, ponieważ otworzymy sobie razem, wspólnie, e, niemal na żywo, e, moją nową torebeczkę. Jak widzicie po nazwie, będzie to torebka marki Fabiola. Ja tej marki wcześniej nie znałam. Poznałam tą markę tak naprawdę dzięki Wam, ponieważ pytałam Was jakiś czas temu, no już kilka miesięcy temu na Instagramie, jakie polskie marki torebek chcecie mi polecić, ponieważ chciałam coś nowego po prostu na wiosnę oraz lato. I torebka do mnie dosłownie wczoraj przyszła. E, <laughs> powiem to co zawsze, nie wiecie ile mi kosztowało, żeby tej torebki nie otworzyć, bo zależało mi, żeby <laughs> nagrać właśnie pierwsze, mm, pierwsze wrażenie, więc już sobie e, otwórzmy ją e, razem. I ona była wysłana właśnie za pośrednictwem kuriera D P D. E, W piątek została wysłana właśnie z Polski i w poniedziałek była już u mnie, e, także super, bo dostałam też ten taki właśnie numer, gdzie mogłam śledzić swoją przesyłkę, kontaktować się z kurierem, bo nie było mnie w domu, więc bezpiecznie torebka do mnie dotarła. Także już sobie otwieram. Mamy to. Troszkę tutaj się karton uszkodził, ale nie szkodzi, więc torebka marki Fabiola. Ja czekałam chyba siedem albo dziewięć tygodni na tą torebkę, ale za chwilę Wam opowiem trochę więcej o samej marce. Pierw może ją wspólnie zobaczmy. Takie wiecie, <laughs> narodziny można powiedzieć. Także mamy kartonik, w środku mamy jeszcze papier. Tak pod kolor się ubrałam w sumie trochę. I zobaczmy, zobaczmy fanfary. Nigdy tych torebek nie widziałam na żywo, więc jestem ciekawa, jak ona e, będzie wyglądała na żywo, bo na zdjęciach na Instagramie prezentuje się pięknie, także uwaga, uwaga. Pasek, pasek. Uuu, hu, hu, hu. Hello! Hello! Wow, mamy to. Tutaj jeszcze jest e, jakaś ulotka. Torby szyte z sercem, Fabiola, e, czyszczenie zamszu i nubuku i tak dalej. Także to sobie za chwilę jeszcze zobaczę. E, no, powiem Wam, że robi wrażenie na żywo ta torebka. Wow, pozwólcie, że sobie szybko zainstaluję pasek i już Wam trochę o niej więcej opowiem. Na żywo ta torebka robi naprawdę ogromne wrażenie. Mega mi się podoba e, model, e, rozmiar oraz, oraz kolor, który wybrałam. Za dużo ry w jednym zdaniu.
I muszę Wam powiedzieć, że ja tą torebkę od marki dostałam, ponieważ napisałam do nich, że właśnie moi widzowie mi polecili tą markę i chciałam sobie jakąś torebkę zamówić, zrobić open box i tak dalej. I po prostu chciałam się dowiedzieć, jaka jest cena za wysyłkę, bo z tymi cenami jest różnie i dostałam wiadomość zwrotną, że mogę sobie wybrać dowolną torebkę, nie muszę ponosić żadnych kosztów, po prostu, że w ramach prezentu mogę sobie taką torebkę od marki wybrać, co ja tak przeczytałam i mówię, naprawdę? Ja mogę? Więc mówię, no oczywiście, tym bardziej, że uważam, że te torebki są bardzo przystępne cenowo. Ten model kosztuje, z tego co pamiętam, około dwieście czterdzieści złotych, jeśli się mylę, to Wam tutaj gdzieś napiszę to z boku. Więc moim zdaniem, jak za ręcznie robione, niepowtarzalne torebki, które są skórzane, wiecie, szyte dla Was, dla każdej z Was ym, oddzielnie, to jest dla mnie po prostu bardzo dobra cena. Z tego co się orientuję, to aktualny czas oczekiwania na torebkę to jest y, około jedenaście tygodni, więc należy się uzbroić w cierpliwość, ale świadczy to tylko o tym, że jest dużo zamówień, że marka naprawdę prężnie działa i że torebki są popularne i nie dziwię się, bo ja kiedy zobaczyłam tą y, od razu po wyjęciu z opakowania, to stwierdziłam, że mam ochotę na więcej, bo y, z wysyłką y, do U K ta torebka kosztowałaby chyba niecałe trzysta złotych, bo chyba sześćdziesiąt złotych kurier D P D, więc uważam, że to jest naprawdę całkiem dobra, dobra cena i jestem przekonana, że zdecyduję się jeszcze tak kupić sama od siebie inne modele, bo to jest naprawdę coś pięknego. Polska marka, ręcznie robione torebki, skórzane i naprawdę wykonanie, szczegóły, no widać, że tutaj jest po prostu jakość, tak? Jakość i serce włożone. Szczegóły tutaj, powiem Wam, że naprawdę wszystko bardzo fajnie chodzi. Torebka się przepięknie błyszczy, taka jest lekko lakierowana. To jest ta skóra, która się nazywa chyba krokodyl. Ten gruby pasek też mi, mi się podoba, sprawia od razu, że torebka jest taka, nie wiem, bardziej, bardziej sportowa. I w środku, bo Wam to jeszcze nie pokazałam, ona ma taką, może tak będzie wygodniej, ma taką jedną dużą komorę i dwie mniejsze przegródki. E, może sobie zrobimy taki test, ile do tej torebki wchodzi, bo kształt, tak jak mówię, jest taki troszkę nieoczywisty, więc za chwilę sobie przyniosę rzeczy, które najczęściej do takiej torebki e, wkładam i zobaczymy, <laughs> ile do niej wejdzie. I postaram się Wam jeszcze na koniec nagrać takie przebitki z tym, jak ta torebka wygląda, nie wiem, przy płaszczu, przy może jakiejś katanie, przy, przy sukience, jak ja bym ją nosiła. Ale uważam, że to jest taki element właśnie w naszej garderobie, który warto mieć. Torebka w trochę takim niecodziennym kształcie, taki właśnie półksiężyc. Ona jest przepiękna, jest jeszcze mniejsza, tak jak powiedziałam, można mieć czarną, beżową, można mieć różową, po prostu ilość, um, ilość, ilość materiałów, wykończeń w marce Fabiola jest, <laughs> jest ogromna, naprawdę jest ogromna i z tego co wiem, też można sobie zrobić taką opcję, że na przykład macie tutaj e, swoje inicjały lub datę produkcji torebki. No ja jestem zachwycona i <laughs> mam ochotę wręcz wyprowadzić ją za chwilę na spacer i przejść się gdzieś, nie wiem, choćby z psami czy, czy do sklepu, e, żeby, <laughs> żeby poznała okolice, bo jest, jest śliczna i czuć, że to jest, że to jest skóra, także na pewno to będzie torebka na lata. Dobra, wsadziłam do torebki <laughs> jak najwięcej rzeczy, żeby pokazać Wam, e, jaka jest jej pojemność. Więc jeśli chcecie sprawdzić dokładne wymiary i tak dalej, to na stronie wszystko jest fajnie e, podane. Więc tak wygląda torebka w środku po, tak powiem, wypełnieniu. I już Wam pokażę, co mam tutaj. Klucze. Wiadomo, klucze zawsze przy sobie trzeba mieć. Mieszkając w deszczowej Anglii, zawsze mam przy sobie też to, um, parasolkę w torebce, więc parasolka, portfel, wiadomo, trzeba mieć. Okulary nie zawsze noszę, ale jeśli już noszę właśnie te e, Ray-Bany, które mam, to noszę je w pokrowcu, bo tu jednak już je trzeba, trzeba szanować. Także okulary w pokrowcu i oczywiście telefon dosyć duży, e, to jest ten Huawei X Pro dwadzieścia coś tam, nie pamiętam dokładnie nazwy. No i pomadkę zawsze też w torebce mamy, więc kochani, tyle do tej torebki mi weszło, e, więc taka na co dzień, że tak powiem, w sam raz pojemność i powiem Wam, że nie mogę się już doczekać, żeby zacząć ją e, przymierzać do tych moich różnych, e, nie wiem, płaszczyków, torebek, sukieneczek i tak dalej, więc e, bardzo marce jeszcze raz dziękuję za możliwość wybrania sobie torebki. Cieszę się, że mogłam Wam również tę torebkę pokazać. Napiszcie mi koniecznie, czy znacie tą markę, e, czy macie od nich torebki, jak one się Wam noszą, może macie, e, nie wiem, jakiś e, model na chcieliście. Mi się bardzo podobają te torebki e, dwu- i trzykomorowe, takie, e, takie większe. Na pewno sobie na jesień jakąś sprawię, bo na razie moje, że powiem, e, torebkowe fanaberie zostały <laughs> zaspokojone przez tą e, piękną, półokrągłą torebkę marki Fabiola. Kochani, pokażę Wam w końcu, bo chyba dwa tygodnie temu nagrywałam open box e, torebki, pokażę Wam w końcu, jak ona wygląda na mnie na sylwetce, bo e, musiałam e, coś w niej delikatnie przerobić, żeby dobrze na mnie wyglądała. Już Wam pokazuję, o co, o co chodzi, więc zakładam sobie taki mój tradycyjny, standardowy zestaw, czyli to, co ja lubię najbardziej, więc mam tutaj po prostu białe konwersy, mam te czarne, takie moje ulubione spodnie z Primarka z wysokim stanem, które absolutnie uwielbiam i chyba ostatnio trochę mi Spadła opona, bo, <laughs> bo w nowych spodniach mogę oddychać, chodzić i nie czuję się skrępowana, więc jest dobrze. I tutaj mam taką bluzkę z H and M, którą dostałam chyba, nie wiem, dwa, trzy lata temu na urodziny od Natalii, także cały czas mi się fajnie, fajnie sprawdza. I na to mam swoją zwykłą, taką ulubioną ala skórzaną kurtkę z, um, z skąd ona jest? Z ASOSa. Ciepło jest, więc podwinę sobie rękawy, więc tak lubię chodzić ubrana. I właśnie do takiego zestawu miałam ochotę zakładać tą moją nową torebkę. I powiem Wam tak, kiedy ja ją mierzyłam właśnie tak standardowo na bluzkę i tą ala skórę, to ona była dla mnie zbyt krótka. Ten pasek, kiedy jest wyregulowany tak na maksa, w sensie wiecie, tak naj, najdłuższa długość jest z niego wyciągnięta, to było dosyć krótko i wyglądałam źle, bo też widziałam na przykład zdjęcia na dziewczynach, które są, nie wiem, L-kami, X L-kami, ale mm, nie miały dużego biustu, więc jeśli jesteście takie trochę pełniejsze i macie biust, no to tutaj potrzebny jest na trochę dłuższy pasek. Ja najbardziej lubię torebki takie właśnie typu crossbody, które zakładam, po prostu idę i wiecie, mam e, fajny dzień, że nie muszę nic tam e, szarpać ze sobą na, na ręce. I tutaj powiem Wam, że z pomocą przyszedł oczywiście mój mąż, także kochany Andrzeju, dziękuję Ci w internetach za uratowanie sytuacji. I e, właśnie stwierdziliśmy, że fajnie będzie jakby przedłużyć w jakiś sposób tutaj ten pasek, bo ta torebka tak na boku noszona, to nie wiem, ja mam wrażenie, że nawet cały czas ze mnie spadała, zwłaszcza jeśli mam tutaj coś śliskiego, więc to jest najlepiej moim zdaniem nosić właśnie tak wzdłuż ciała. Mówię Wam jak jest, bo wiecie, tutaj nie ma co Um, na siłę mówić, że, że jest inaczej, że nie było lekkiego problemu technicznego. Na stronie ja widziałam też, jakie te torebki są, jaka jest długość paska i cała reszta, także może mój błąd, że sobie tego nie zmierzyłam, ale właśnie chciałabym, żeby on był mocniej regulowany, więc może tutaj taka podpowiedź do marki, żeby tutaj troszkę więcej materiału dołożyć, dosłownie po, nie wiem, pięć centymetrów z każdej strony i naprawdę każdy będzie zadowolony, tak? Mm. I powiem Wam właśnie, że co my zrobiliśmy, to tutaj jest tak pokazane po prostu roboczo, to tak docelowo nie zostanie, ale można kupić w sklepie takim, <laughs> wiecie, typu B and Q tutaj, takim budowlanym, czy nawet, nie wiem, gdzieś na internetach pewnie pozamawiać, nie wiem, jakichś eBayach, Allegro i tak dalej, takie, mm, mm, jakby to powiedzieć, takie kółka do kluczy. I to jest właśnie na dziale budowlanym, więc z jednej strony tutaj mam dwa, żeby Wam pokazać, jak to wygląda z jednym. No, są dwa, ale wiecie, jedno docelowo może, może zostać, więc nie myślę, że to jakoś bardzo niszczy tą torebkę na takim jednym kółku. Jak są dwa, to już niekoniecznie mi się to podoba, jak to wygląda, bo widać, że coś tutaj było kombinowane.
A można też kupować jakby oddzielne paski, nieraz widziałam w T K Maxie czy gdzieś takie oddzielne grube paski na bardziej takie sportowe torebki, żeby przerabiać, ale no, tutaj cały urok jest w tym, że to jest takie, wiecie, całościowe, więc ja już Wam pokażę, jak to wygląda takie przedłużone. Sprawdzę, jaka to jest dokładnie jakby długość tego um, kółka, wiecie, o ile nam to wydłuża cały ten pasek, więc jeśli ta torebka jest odrobinę dłuższa, przeze mnie tak zmodyfikowana, to wygląda w ten sposób, czyli jest na takiej długości e, dla mnie ok, bo tak, że tak powiem, na, na biodrze ta torebka mi siada, więc uważam, że naprawdę ładnie, ale pamiętajcie właśnie, że jeśli macie większy biust, to ona tutaj ma po prostu większą powierzchnię, o którą się może oprzeć i Wam się robi coś, coś takiego, więc no niekoniecznie jest to też wygodne, niekoniecznie jest to fajne, ale kiedy właśnie, bo wyobraźcie sobie, gdyby to było o tyle krótsze. Ja może teraz to tak szybko przepnę, żeby Wam pokazać, o co mi, o co mi chodzi. I to nie jest z mojej strony, nie wiem, bycie, nie wiem, nie chcę tutaj, bo to jest tak, dostała, dostała torebkę i coś jej nie pasuje. No po prostu pokazałam Wam, jak można ją przerobić w taki sposób, żeby pasowała i wyglądała super, bo ja ją teraz przepnę um, jakby bez tych kółek, bez tych... Oj, poleciało, zaraz podniosę. Więc bez niczego, bez przedłużenia. Dobrze mam? Dobrze. Ja wam pokazuję, jak ona wygląda tak na co dzień, gdybym ją chciała zakładać, tak? Przez kurtkę. No i dla mnie ona już tutaj jest zdecydowanie za, za wysoko. Dla mnie to też jest nie, nie, niewygodne. A jak jest właśnie niżej, te kilka centymetrów, to jest naprawdę, to jest okej. No bo można też nim tak z przodu nosić, ale to mam wrażenie, że no nie wiem, niekoniecznie mi się to e, podoba. Bo ja miałam wizję na tą torebkę właśnie, że będę ją nosiła na ten mój szary płaszcz, więc teraz sobie tylko może <laughs> zmienię odzienie wierzchnie, z takiego bardziej sportowego na, na eleganckie. Oj, to jest płaszcz, który ja kupiłam w zeszłym roku w second handzie. Taki właśnie gołębi. Piękny jest, uwielbiam go. Tylko taki bardziej właśnie na wiosnę, na jesień, wtedy też może niekoniecznie bluzka w paski pod spodem, ale będzie lepiej torebka na pewno wyeksponowana. Nie no, rozmiarowo jest, jest ok. Ja nie znoszę się wiązać, bo wtedy czuję się jak w szlafroku, więc szary płaszcz, myślę, że całkiem ładnie wygląda. Nie daję tutaj żadnego szalika, nic, bo nie o to chodzi, tylko chcę wam pokazać, jak on wygląda na jasnej powierzchni. Może, o, może tak. Więc jeśli jest długi płaszcz i on jest tak bardzo, ta torebka jest tak bardzo właśnie wysoko, to myślę, że no nie wiem. Nie wiem, co wy sądzicie, co wy uważacie. Ja wolę ją odrobinę niżej. Więc może jeszcze przepnę tutaj z tymi kółeczkami na, na zasadzie tylko z tej strony, żeby jakby po długości wam pokazać. Nie wiem, jaka to jest długość, pięć centymetrów.
Właśnie ja bym tyle chciała, żeby ten pasek był dłuższy. O, i teraz ona siedzi wygodnie, nic mi tutaj pod łokciem nie, nie lata i wygląda moim zdaniem po prostu e, fajniej. Więc ogólnie ona jest przepiękna, super wykonana, e, mega mi się podoba. Więc jeśli, tak jak ja, macie właśnie e, większy biust i macie problem z tymi torebkami, że one czasem bywają dla Was zbyt krótkie, to e, można po taniości, że tak powiem, ją sobie przedłużyć. A to jest taki właśnie mój mały apel do marki, żeby może odrobinę wydłużyć pasek, bo każdy może wtedy e, wyregulować i e, nie, nie musi później kombinować, że tak powiem, co ma z tą torebką <laughs> zrobić, więc tak jak mówię, dla mnie takie noszenie jakby jej tutaj przez ramię nie jest, e, nie jest wygodne. Wiem, czasem widzę tak dziewczyny na zdjęciach, czy coś właśnie z nią e, pozują, ale nie, dla mnie, no, no nie. Nie, to musi być cross, crossbody, żeby to było wygodne. Crossbody, teraz patrzcie jeszcze tak po prostu na, na bluzce, no to to musi być odrobinę, odrobinę dłuższe, przynajmniej moim zdaniem. Także kochani, yy, przepraszam was, trochę przyciągnęłam z tą torebką, bo obiecywałam ten filmik już chyba od trzech tygodni, że będzie na kanale, ale tak jak mówię, chciałam go nagrać, żeby wszyscy byli zadowoleni, pokazać wam właśnie, że tutaj e, musiałam coś ogarnąć, e, żeby ona wyglądała w jaki sposób mi się podoba, więc ja po prostu sobie to jedno kółeczko tutaj e, przerzucę, żeby nie było takiego ewidentnego, żeby nie było takiego, wiecie, rzucającego się w oczy dopięcia jakichś kółeczek, bo najlepiej wygląda oczywiście tak. No ale potrzeba matką wynalazku. E, link do torebki oczywiście w opisie na dole. Jeśli macie jakieś pytania, to piszcie. Jeśli macie jakieś inne torebki polskich marek, które uważacie, że są świetne jakościowo i są właśnie fajne, super się noszą, to koniecznie dajcie znać. E, może za jakiś czas kolejną torebkę sobie e, sprawię. Tą dostałam, tak jak mówię, e, otwarcie, ale e, ja lubię małe polskie marki. Z tego co wiem, to jest dosyć długi czas oczekiwania, bo to jest około chyba teraz jedenaście tygodni na te torebki, ale myślę, że warto, bo naprawdę są dobre. No i polskie przede wszystkim. Także kochani, Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Koniecznie dajcie kciuka do góry, napiszcie, co uważacie, czy Wam się podoba i widzimy się w kolejnym filmiku. Także buziaki, trzymajcie się ciepło. Pa, pa.